Cześć.
Cześć.
Tu Oluś i Tatuś. Gramy, pamiętacie, wczoraj skończyliśmy granko w połowie pierwszej misji. Teraz przechodzimy ją dalej. Oczywiście mnie nie ma, teraz jestem. A, bo ja latam dookoła i będę musiał tutaj... O, zdobyłem jeden mini zestaw. Olusiu, powiedz coś.
Dzisiaj będziemy grać znowu.
No, czy już gramy? A, ja muszę ich porozwalać pewnie. Dobrze, że to są LEGO. LEGO nawet jak się rozwali, to potem z powrotem można je złożyć. Strzelają we mnie. Uuu. Co to za bomba? Co tu się dzieje?
Idę coś tu do zbudowania dla mnie.
Do zbudowania. Ale Olusiu, wiesz co? To nie jest chyba ta misja. Czy to jest ta misja? Tu skończyliśmy wczoraj?
Tak.
To coś mi się pomyliło. A ja latam. Ja jestem Iron Manem, Oluś jest
Kapitana mamy.
Kapitanem Ameryki. Ja muszę tutaj coś rozwalać. Pewnie te pojazdy. A Oluś musi tutaj właśnie tą coś z armatką zrobić. Prawdziwy wojownik.
Musimy też iść.
Zdobyliśmy maksymalną ilość monet. Za to już będziemy mieli złotego pierwszego klocka, wiesz?
Czemu?
O, jeszcze jakąś postać zebrałem. Ciągle niestety jestem trochę przeziębiony, ale nie szkodzi. O, coś pan powiedział.
No.
Nie zdążyłem przeczytać. Oluś, no ale ty musisz...
Co?
Wiesz co masz robić? Może zamienimy się na chwilę.
Nie.
Co?
Ja akurat będę rzucał tarczą.
A ja tu mogę zbierać jakieś lasery dodatkowe.
A ja...
Dzięki temu zdobywam punkty. Ty musisz chyba rozwalić trzy
No.
te armatki. No to pierwszą rozwaliłeś.
A gdzie jest?
O, tutaj dla Kapitana Ameryki jest. Musisz tutaj, tam masz. Widzisz? O, coś się zadziało. Poczekaj. Jakąś bombę puściłeś. O, będzie przejście.
O, mogę wejść.
Ale tutaj po prawej stronie masz coś do zrobienia, wiesz? Dla Kapitana Ameryki. Zaraz ci pokażę. O, i tam będziesz miał działo. Poczekaj. Dziś tutaj ci się pokazuje. Tu idź i tam kółko. To musisz rozwalić.
O.
Tu, no. I teraz na prawo.
A co mi zrobić? Bełku?
Dobra, ja walczę dalej. Tylko Oluś, pokonuj, bo za długo to będzie trwało. Wiesz co, chyba się zamienimy na chwilę. Ty polatasz Iron Manem, co?
Już chodzę.
No to już wchodź, bo żebyś się nam widzowie nie zagubili.
I gdzie ja?
Znaczy zagubili, zanudzili.
O, jaką zasłonkę teraz zebrałem.
A jak?
Źle wybraliśmy chyba joypady. O! Udało się chyba pierwszą.
To się robi kółkiem. Tak, pierwszy.
Kółkiem. Aha, dobra. Pierwsza zniszczona. Jeszcze do zniszczenia nam zostało ile, Olusiu? Zepsułem. Do zniszczenia jeszcze dwie. Tam musisz wejść. Przez szyby. O, tutaj. No dawaj, dawaj, Oluś, ale uderzaj w nich. Bo szkoda czasu. Ale pieniążków zebrałem już. Totalnie, jak się to dzieje? Ciągle kończę w takich sytuacjach.
To gdzie muszę zrobić?
Musisz wejść tam przez szybki. Tu musisz wejść, kochanie. Chyba, tak?
A nie mogę.
Tak. No ale rozbij szybę najpierw. Rzuć w to szybko.
A ja nie umiem.
Chodź się zamienimy na chwilę. A ty strzelaj, rozwalaj teraz. Iron Manem będziesz. A też chyba nie mogę. Czekaj, zaraz tutaj zrobimy.
Tatuś, najlepiej się to rzuca tarczą.
Bo to wiesz co? Tutaj wrócimy, bo tu coś było dla Ironmana. Znaczy nie Ironmana, tylko dla Kapitana Ameryki.
Nie kapitan Ameryka.
To jest Kapitan Ameryka, tak?
Ale nie za.
Coś odkryłem. Możemy przejść. Ale tu coś jest dla Kapitana Ameryki. A, to przejście? O co tu chodzi? A, to jest dla Ironmana. Myślałem, że to dla Kapitana Ameryki. Superosko. Superosko. Oj, rozwalili. A ty tam załatwiasz wszystkich na górze? Ja idę. To ja nie pamiętam, co tu trzeba było zrobić.
Ale ja już chcę być kapitanem.
Ale to najpierw przejdziemy kawałek dalej, dobrze? Ja sam muszę dojść na razie, co trzeba zrobić. A tam szedłeś na górę? O, tu trzeba iść na górę. Ale to byłeś.
Bo ja tu zniszczyłem działo.
Tu zniszczyłeś działo. No to trzeba iść teraz tu. Tu coś jest.
Jest.
I cały czas ci wrogowie. O! Spadłem. Dobra, musimy wyłączyć jakoś ten pożar. Czekaj.
Nie można było.
O, tam jest coś do złożenia. O, widzisz?
Przez to
A, trzeba tędy przejść górą, widziałeś?
wyskoczyć. Ja pamiętam.
No, bo pamiętasz? A ja nie pamiętam już tak dawno to, ale to chyba z Tobiaszkiem grałeś, tak?
Pamiętam. Albo i też sam.
Albo i też sam. Uuu, udało mi się? Tak. Co dalej? Teraz schodzimy tu, bo widzę monety nie prowadzą. Tu zgasimy pożar.
Teraz jesteśmy z tej strony. Chodźmy tu na górę. I tu jest drugie działo do zniszczenia. Jest! Piąteczka, mamy drugie działo.
Ale ja nie mogę.
Piąteczkę przybij. Nie możesz? No to nie, no to jak nie możesz, to nie będę ci przeszkadzał. Co takiego robisz?
No nic. Panu.
Niszczysz. Ła! Zniszczyłem kawał od nich. Zobaczymy, co tutaj teraz trzeba będzie zrobić.
Tatuś już chce być kapitanem Ameryki.
Dobrze, a wiesz, co trzeba teraz zrobić? Bo ja nie wiem.
No oczywiście, że zniszczy działo.
No zniszczyć działo, ale gdzie? Pamiętasz? Stamtąd przyszliśmy. Tam nie możemy wejść. Tu. Tu. Tu byliśmy.
Tutaj jest działo.
O, tu jest, może ty musisz... A, tam jest działo, czyli ja muszę tu zejść.
Tatuś, ja chcę też.
To proszę cię bardzo, teraz znowu jesteś ty kapitanem Ameryką, a ja latam sobie i zdobywam pieniążki. Tylko nie trać czasu na walczenie z nimi, Oluś.
Ja ich najlepiej robię kółkiem.
Robisz kółkiem.
Bo najlepiej...
Tu masz to działo, tu to działo. O, właśnie w tą stronę. O, tu coś masz. A to jest zapisz i wyjdź, to nie to.
A co?
Nie, to jest dla Plasticmana, czy jakoś tak.
No to nie. To nie. To się.
O, tu musisz zeskoczyć chyba. No tu.
Gdzie?
To, a nie, tu nie zeskoczysz. To nie wiem.
Czemu?
No widzisz? Mówiłeś, że wiesz jak. Wiesz co, uderz w tą... Możesz teraz go pokonać, superosko. I teraz uderz w tą... A, poczekaj. A, zniknęło. Okay.
On ma dwa serduszka.
Dobrze, ale teraz serduszka nam nie są potrzebne.
No, ale pieniądze też nie zebrałem.
No i co teraz masz zrobić?
Nie wiem, tylko
A może to włącz? Czy to włączałeś już?
włączyłam.
Włączałeś to już? Na pewno? Ale tam masz wajchę. Na prawo, Olusiu. Tu, do dołu zejdź. W dół, nie do góry, kochanie. Do dołu. Do nas. Przyjdź do nas. Pomogę troszkę. Tu jest jakaś wajcha. A tu coś możesz? Czy robiłeś to?
Robiłem.
A może tam jest przejście?
Pamiętasz tą rakietę, co wejście mi otworzyła?
Tak, dobrze, ale to teraz musisz rozwalić jeszcze trzecie. A na razie chodzisz i nic nie robisz, kochanie. Musisz teraz się sprężyć.
No nie wiem, co to.
Dobra, Olusiu, kochani, skup się, bo to naprawdę bez sensu jest.
Nie.
Nie, no tu nic, to coś tam na górę jakoś można wejść. Nie walcz z nim, pójdź tutaj na lewo. Tu zobacz to najpierw. To zobacz, tak, no, kółko naciśnij. Tak, to jest zapisz i kontynuuj, dobra, to wiemy. Okej. Nie, to jest dla kogoś innego. No, Olusiu, musisz wymyśleć, jak się dostać tam. Daj na chwilkę, znowu się zmienimy, dobra. Trzeba przejść na tamtą stronę. Niestety nie załatwi. Super ciosem. Dobra. Teraz pójdziemy tutaj. Tam coś jest do wybudowania, ale nie wiem, jak tam wejść. O! Dobra. A może tędy? Tu jest po prostu przejście. Też nie.
No.
Trochę cały czas przeszkadzają ci złoczyńcy, bo cały czas przychodzą. Chyba musimy zawołać twojego brata, żeby nam pomógł co tu zrobić.
Leci go. Ale on nie pamięta.
Poczekaj, tylko postacie zdolne do zmiany form fizycznej, jak na przykład ten różowy, mogą przenikać przez kratki wentylacyjne. Coś na zasadzie Plasticmana.
On może. On umie znikać.
Ła, poparzyłem się. Dobra, pokonałem tarczą.
O, tak.
Może tędy. Jak myślisz, tędy? Nie, tędy chyba nie. O, tu coś jest. O, w końcu coś wymyśliłem. Tu jest wejście, ale nie, tutaj są tylko pieniążki.
On.
O, udało się przejść, super. W końcu masz, proszę, Olusiu. Ja teraz, ty rozwal tę ostatnią broń.
Ale to będzie koniec.
Nie, to jeszcze chyba nie będzie koniec. Będziemy dalej jeszcze przechodzić.
Przyleci.
Ja coś strzeliłem.
Nie. On przyleci i tam będzie koniec.
O, widzisz, i będziemy szli dalej. Dojdziemy to dalej.
Nie chcę już tych, to już ich nie.
Nie, no jeszcze nie jest koniec, widzisz? Teraz filmik. O, co on bez głowy? O!
Sentry mode?
Tryb strażniczy. A, zdjął strój z siebie.
Yeah, I got something bigger.
Zobaczymy coś większego. A to jest jakiś robot.
Tatuś to nie robi.
Twór. A co to jest? A, już wiem, to jest szczęście, no tak. Z Avengersów.
To jest...
O, tak go zaczarowała. Widzisz?
No ja wiedziałem, że to
Czerwone oczy, już jest zły. Wow! A to jest taki statek kosmitów. Już mi się A co to jest?
nie jest żaden statek kosmitów.
A co to jest? O, widzisz, jest, przenieśliśmy się teraz.
Nie wiem, ale na pewno nie statek kosmitów.
A nie, on widzi, co się dzieje z jego przyjaciółmi. I tu, że będą atakować nas kosmici, widzisz? O. Czyli go
To żadni kosmici to są. To są tylko źli.
pozwolić im to tak po prostu zabrać. Cii. Ale ona wie, że są dobrzy.
Przecież to jest
Czekaj, czekaj, co tam się dzieje?
On zabiera laskę Lokiego.
A, bo on przy Lokiego berło. To nie pamiętam po co. I czyżby to był koniec? Zobaczymy, ile zdobyliśmy pieniążków. Poziom ukończony.
To jest krót.
Tryb gry swobodny odblokowany. Zobacz, ile pieniążków zdobyliśmy. Patrzymy. Ja cię. 228 720. No niemożliwe.
Ale to było krót.
Zobacz, a tutaj zdobyliśmy. No nie szkodzi, już teraz to czas na kąpiel. Czas na kąpiel.
To było krót.
Czas na kąpiel. Dla ciebie zawsze jest krótki. Zobacz, jakie postacie mamy. Jeszcze Czarna Wdowa, Bruce Banner, Kapitan Ameryka. Widzisz? Hulk. Tu i kto jeszcze? Hulk, Iron Man. Zobacz, ile postaci odblokowaliśmy. I Thor. Super Osko. I Tony Stark jeszcze.
Ty Iron Man.
I Kapitan Uniwersum. Czyli inny strój. Superosko. I co? Uratowaliśmy kogoś? Nie uratowaliśmy niestety. Zdobyliśmy chyba tylko jeden mini zestaw, czyli bardzo malutko. Jeden złoty klocek za poziom ukończony i za prawdziwy mściciel, za to, że uzbieraliśmy dużo pieniążków, tak? Kończymy na dzisiaj. Powiedz Olusiu.
Ale to było krótkie.
Dobrze, dlatego następnym razem nagramy duży, całą misję przejdziemy na jednym nagraniu, tak? Ale teraz musisz powiedzieć co? Że
W górę i pudełko.
I pudełko? O ty zgrywosie. Subskrypcja, tak?
I jeszcze
Ale chodź, bo cię nie widać. Bo cię nie widać.
uratowanego ludzia.
Uratowanego ludzia, okej. Kochani, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcja na szaro i zostawcie dzwoneczek i oczywiście jakiś komentarz, jak wam się podobało, bo ciebie nie widać. To machamy i spadamy, bo idziemy się kąpać. Trzymajcie się cieplutko. Buziaczki, pa!